M G N najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Witam wszystkich, Hubert Mściwujewski. Dzisiaj, słuchajcie, wywiad a propos Fame Friday Arena, a razem ze mną rzecznik Fame M M A Michał Jurczyga.
Cześć.
Michał, dużo się dzieje, mocne ogłoszenia ostatnio, wielkie boom, widzowie byli zaskoczeni, że Fame wraca tak szybko, tylko ciut pod inną nazwą. I właśnie spotkaliśmy się, słuchajcie, żeby wam to wszystko opowiedzieć, o co chodzi. Więc od początku, słuchaj, skąd pomysł na tak nietypowy produkt, na, na coś nowego? Skąd pomysł właśnie na Fame Friday Arena?
No, od dłuższego czasu naprawdę spotykaliśmy się z głosami e, widzów, że szkoda, że ograniczymy się tylko do czterech miast, mhm. bo kiedy organizowaliśmy mniej eventów, do tej pory organizowaliśmy cztery gale w roku, no to siłą rzeczy byliśmy ograniczeni do miast, które mm, mają dużą halę, duży obiekt, który może kilka, kilkanaście tysięcy widzów pomieścić, tak? No i tutaj wybór był tylko pomiędzy Łodzią, Gdańskiem, Krakowem i Gliwicami. No i jest wiele, wiele widzów z miast takich nie jak Szczecin, Wrocław, Toruń, którzy wszędzie mieli daleko tak naprawdę, a, a teraz jest przestrzeń, żeby organizować więcej eventów. No i siłą rzeczy możemy, możemy większą liczbę gal organizować w innych miastach, w których do tej pory nas nie było. Ponieważ będzie więcej eventów, no to już nie mamy takiego ciśnienia, żeby to były największe obiekty. Oczywiście będą też gale Fame'u ciągle w tych największych halach, a Fame Friday Arena trochę świeży format, który, który będzie gościł w miastach, gdzie do tej pory nas nie było.
Słuchaj, to powiedzmy o tych miastach, bo wymieniłeś kilka miast. Będą to na pewno miasta ze średnimi halami, czyli nie wiem, Toruń, tak jak teraz Wrocław, Płock. Macie już zaplanowane kolejne eventy i kolejne miasta?
Plany są, natomiast dopóki nie ma umowy, no to, no to tutaj nie chciałbym zdradzać, czy zdradzać, no, no dopóki nie ma umowy, no to nie, nie możemy być pewni, że, że, że event się w tym, a nie innym miejscu odbędzie. Natomiast tak jak powiedziałeś, jest fajna hala w Toruniu, jest hala w Gdyni, jest hala w Szczecinie. E, tych obiektów takich średnich, bo to też nie są małe obiekty tak naprawdę, bo teraz zrobimy Wrocław, e, swoją drogą prawie wyprzedany. E, tam chyba jest około pięć, pięć i pół tysiąca, więc to wcale nie są jakieś takie małe obiekty. Także tych o takiej średniej pojemności jest dużo więcej, więc, więc mamy pole do popisu dużo większe i mamy nadzieję odwiedzać różne zakątki kraju.
Słuchaj, powiedz mi, czy im więcej mm, gal, bo ludzie się o to pytają, że będzie tych gal teraz więcej, czy to nie wpłynie na jakość e, tych właśnie eventów, czy przez to, że będzie więcej gal, to czy ta jakość nie spadnie?
Nie no, absolutnie. Fame Friday Arena to jest w całości nasz produkt, nasz projekt, robimy to samodzielnie, to jest wszystko pod szyldem Fame.
Także no, ta jakość fejmowa jest, to jest produkt po prostu inny, ale absolutnie nie gorszy, tak? Także no, nawet pierwsze opinie po tej karcie walk, jaką teraz ogłosiliśmy, mm, są bardzo, bardzo pozytywne, co cieszy. No więc to jest najlepszy dowód na to, że absolutnie jakość tutaj zostanie utrzymana. Po prostu zwiększamy częstotliwość naszych wydarzeń.
Przypomina mi to teraz, co robi też K S W i ostatnio nawet rozmawiałem z jednym zawodnikiem i powiedział mi, że to jest bardzo fajne, bo oni też mogą walczyć częściej i przez co też jest większa ilość zawodników, em, w organizacji. Dla Was chyba to też jest taka fajna karta, e, ta karta przetargowa dla zawodników, że możecie zapewnić im częściej te pojedynki.
No tak, na pewno. Też nie ma co ukrywać, że teraz, teraz liczba zawodników dostępnych na rynku jest, jest większa, no bo wszyscy wiemy, co się w branży wydarzyło. Także możemy, możemy robić więcej zestawień. Tak, no, od, mamy nadzieję i taki jest pomysł na to, że to będzie z korzyścią dla wszystkich. Przede wszystkim dla widzów, dla zawodników, ale też dla nas, no bo yy, też, też tak z bardzo osobistego poziomu ta adrenalina największa jest przy okazji eventu, więc sama organizacja gali to zawsze jest najfajniejszy czas, najbardziej wymagający, ale dający najwięcej frajdy.
E, Z racji tego, że nie są to gale numerowane, jaka będzie cena pay-per-view? Czy to będzie cena normalna pay-per-view, czy będzie ciut niższa? Jak to wygląda?
Znaczy to są gale numerowane, bo teraz mhm. będzie Fame Friday Arena jeden, kolejna to będzie dwójka, tylko dla odróżnienia od tych, od tych gal y, fejmowych y, są, mają numerację jakby swoją dla, dla, dla tego projektu. Cena pay-per-view będzie taka sama, bo też jakość produktu będzie taka sama, produkcja będzie na tym samym poziomie, karta walk na tym samym poziomie, realizacja, więc cena pay-per-view będzie taka jak na galach Fame numerowanych od jedynki.
Słuchaj, widzimy tutaj też inny sposób na promocję, bo karta zo-, e, została od razu wrzucona cała do internetu, nie było, e, ogłaszanych pojedynczych starć. Jak to będzie wyglądało z promocją tego wydarzenia? E, ponieważ zawsze też, e, są dwie konferencje, są programy, a jak to będzie wyglądało w tym przypadku?
To jest właśnie nowy pomysł, który też zdał egzamin i został bardzo dobrze odebrany przez widzów, czyli ogłoszenie wszystkiego za jednym razem, tak? Ogłaszamy miejsce, datę, ruszamy sprzedaż, ogłaszamy całą kartę, więc widzowie wiedzą, na co, na co kupują bilety tak naprawdę. I przez to, że będzie więcej wydarzeń, no to naturalnie trochę nam się skondensuje ten czas komunikacji i promocji wydarzenia. Także będzie jedna konferencja, będą programy face to face, będzie media trening i będzie gala. Także będzie to jakby skondensowane, naraz ogłoszona karta, bo no, z oczywistych względów mamy po prostu mniej czasu, no bo za chwilę będzie Fame dziewiętnaście, potem planujemy Fame Friday Arena dwa, potem będzie dwudziestka.
Aha, czyli jeszcze będzie pomiędzy dziewiętnastką a dwudziestką jeszcze będzie Friday, e, e, Arena, tak?
Tak, tak. To mogę już, już powiedzieć, że, że jeszcze w tym roku będzie, będzie Friday Arena numer dwa.
Aha, okej. Czyli w tym roku jeszcze nas czekają cztery gale Fame'u.
Łącznie tak.
Łącznie tak. No to super, super. Słuchaj, ale przy tych galach e, numerowanych, przy tych galach głównych, ta ilość konferencji i programów zostaje taka sama?
Tak, tak. Tutaj, tutaj nic się nie zmienia, to będzie szło tym samym rytmem. E, według założeń, no bo też wiesz, Fame cały czas się zmienia, choćby Friday Arena jest, jest, jest dokładnie takim e, przykładem.
Mhm.
Także jeśli jakieś rozwiązanie się sprawdzi, no to być może je za, zaimplementujemy e, przy okazji Fame'u.
Ja spolszczyłem to nazwę i mówię Friday Arena.
A, no arena, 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 <laughs> potato, potato, wiesz.
<laughs> Tak. E, tak, słuchaj, a powiedz mi, czy nie było pomysłu reaktywacji hype'u? Ponieważ bardzo dużo ludzi i, i chodziło bardzo takich e, dużo głosów, że hype powraca, pow- e, jest stworzony całkiem nowy produkt. Czy nie mieliście pomysłu, żeby wrócić do tego, co już było? No i co poniekąd też e, sprawdziło się, no bo ta pierwsza gala hype'u była bardzo udana.
Tak, tylko jak pamiętasz, Hype z założenia miał służyć promocji mniejszych twórców, karta była e, trochę może mniej zasięgowa, mniej znane nazwiska, a więc cały czas ten projekt jest, on rzeczywiście ma potencjał, niewykluczone, że do niego wrócimy, na pewno nie w tym roku, no bo już i tak się dużo dzieje, natomiast e, Friday Arena ma służyć pełniejszemu wykorzystaniu zawodników o już ugruntowanej pozycji, czy to w świecie internetu i o ugruntowanych zasięgach, czy to w świecie sportu na przykład, tak?
Mhm. O.
To ma, to ma być format dla, dla już nośnych nazwisk, które już w tym momencie będą interesujące i ciekawe dla szerokiej publiczności. No a Hype z założenia miał kreować nowe gwiazdy, być trochę przepustką, także to, to bardzo różni te projekty, nie?
Mhm. Czyli co, projekt Hype jeszcze nie został zamknięty, jeszcze on kiedyś może być reaktywowany.
Może być. To nie jest wiążąca jakaś deklaracja, może być, bo miał potencjał, natomiast no, e, jak wiemy, co cieszy, Fame słynie z dobrej jakości i chcemy rzeczy robić dobrze, a nie po prostu robić, także teraz jesteśmy pewni jakości, e, jaką będzie, w, będą, będzie się cieszyć też Friday Arena.
Mhm. Mhm.
<clears throat> A, natomiast no, hype wymagał przygotowań. Nie? Teraz i tak, no, tak jak mówię, dużo pracy jest związane z, z tym projektem dodatkowym, więc hype w swoim czasie być może wróci sobie, jakby, bo duży jest sentyment do tego projektu, natomiast, natomiast doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, e, także potrzebuję trochę czasu, żeby ewentualnie powrócić do tego tematu, ale gdzieś tam z tyłu głowy jest.
Mhm. No tak. No Hype był ciekawy i ciekawa była ta arena taka skośna, naprawdę, no nie? To było fajne.
Tak, ale słyszałem od zawodników, że, że to było fajne dla oka, ale też dla nich mega niewygodne i że...
No ale to mają widzowie się cieszyć, oni wiesz, oni dostają siano i muszą walczyć, no nie?
Nie, no pewnie, pewnie. E...
Michał, słuchaj, ile będzie gal, czy dalej będzie utrzymane cztery gale numerowane w ciągu roku? I jeżeli tak, to ile będzie tych gal właśnie Friday Arena w, w przeciągu kolejnego roku, bo strzelam, że już macie mniej więcej to zaplanowane.
Tak, no założenie wstępne jest, żeby robić cztery gale Fame'u i cztery gale Arena, Fame Friday Arena.
Osiem gal w roku.
Czyli osiem gal w roku. W tym roku, tak jak mówiłem, będą dwie gale Fame Friday Arena i jeszcze dwie gale Fame'u zostały. W przyszłym roku plany są takie, aby robić cztery gale Fame, cztery gale Fame Friday Arena, czyli osiem wydarzeń łącznie.
No to nieźle, no to będzie dużo Fame'u, czyli po prostu Fame będzie praktycznie, no bo jeszcze patrząc na działanie promocyjne, praktycznie działał przez cały rok, tylko będą jakieś takie pewnie dwutygodniowe przerwy króciutkie.
No tak, dlatego też wracamy do tego pytania o, jedno, o, o czas promocji, nie? Dlatego też w Fame Friday Arena to będzie ogłoszenie karty całej eventu.
Czyli to będzie za każdym razem tak samo, tak?
Tak, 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 tak. Za każdym razem, to znaczy wiesz, no te, my też, my też dostosowujemy produkt do, do rzeczywistości i pewne rzeczy zmieniamy na bieżąco, żeby miały sens, tak?
Aha.
Ale założenie jest takie, że będzie zawsze od razu cała karta, ogłoszenie również miejsca, daty, start sprzedaży i później nieco mniej tych wydarzeń promocyjnych, to znaczy jedna konferencja, programy face to face, media training, no bo jak słusznie zauważyłeś, to się bardzo skurczy, już zwyczajnie nie można by powtarzać dokładnie schematu z Fame'u na Fame Friday Arena, bo nie starczyłoby czasu, byłby cały rok wypchany Fame'em.
Mhm. Okej. Mhm. No jasne, a jeszcze są też inne organizacje, ale wiesz co, powiem Ci, że te mm, ogłoszenie całej karty moim zdaniem też było fajnym ruchem, bo hala w dwadzieścia cztery godziny wyprzedała się chyba w siedemdziesięciu procentach, co też jest chyba dla Was takim fajnym wskaźnikiem i pokazuje, że to był jednak dobry pomysł i też te mniejsze miasta łakną w jakimś sensie właśnie, żeby Fame przyjechał, skoro tak szybko rozeszły się bilety, bo wiemy, no, że ostatnio te, te hale sprzedawały się różnie, troszkę wolniej.
Mhm. E, tak, znaczy akurat ostatni, ostatnio był sold out na Atlas Arenie.
Sold out, no.
Natomiast na pewno to cieszy, no bo to było nawet w kilka godzin, bo my po prostu zliczyliśmy to po jakimś czasie, bo prowadziliśmy komunikację bieżącą, ale to było niesamowite, jak sobie z ciekawości wszedłem na, na e-bilet i, i oglądałem, jak te miejsca schodzą, to, to przypomina jakiś Tetris.
Aha, okej.
E, tak, no to bardzo cieszy, bo to świadczy o tym, że decyzja jest właściwa i że podejrzewam w dużej mierze to ludzie z Wrocławia i okolic na te bilety po prostu się rzucili.
Na pewno.
I to fajnie, bo taki jest sens tego projektu. Jeden, jeden z głównych pomysłów jest właśnie taki i widać, że to działa. Ta hala w tej chwili już jest chyba w osiemdziesięciu pięciu procentach nawet wyprzedana.
Mhm.
Także spieszcie się, kupujcie bilety, bo, bo naprawdę zaraz ich nie będzie, a doświadczenie Fame na żywo, no to jest jednak zupełnie inna bajka.
Tak, ogólnie obejrzeć galę na żywo to jest zupełnie coś innego. Interesuje mnie jedna rzecz. Prowadzący konferencję, jak to będzie wyglądało? Czy już wiecie, kto będzie teraz prowadził konferencję? Czy to, czy to będzie jakiś boom?
E, wiemy, kto będzie prowadził konferencję Fame Friday Arena, natomiast tyle już ogłosiliśmy naraz, że jednak chcemy choć trochę rzeczy zachować w formie niespodzianki i odkrywać stopniowo, także te ogłoszenie jeszcze przed nami, ale jestem przekonany, że nasi widzowie będą zadowoleni.
Dobrze, to słuchajcie, czekajcie i czekajcie na programy, czekajcie na konferencje, bo mi się też wydaje, że skoro będzie jedna konferencja, to będzie ona też taka bardziej, mm, moim zdaniem, gęsta, bo te emocje będą się rozkładały tylko na jednej konferencji, a wiesz, czasami jest tak, że na jednej konferencji coś się wydarzy, to już potem na drugiej jest trochę mniej, a tutaj słuchajcie, wszyscy się spotkają pierwszy raz, dopiero tak razem na konferencji, także oglądajcie, no bo będzie się działo. Dobrze, przejdźmy, słuchaj, do zawodników, bo mam, bo mam kilka pytań a propos zawodników. Zacznijmy od Amadeusza Ferrari, który ostatnio bryluje w internecie, teraz bryluje w Hiszpanii. Jak robiłem wywiad z Amadeuszem, powiedział taką rzecz, że będzie walczył na Kingpin. Eee, czy wy o tym wiecie i czy to jest prawda?
E, tak, wiemy o tym. Amadeusz rozmawiał z e, zarządem federacji na ten temat i otrzymał zgodę na ewentualny udział w Kingpin. Natomiast czy do tego dojdzie, no to już, już pytanie do, do Amadiego, tam do managementu. Natomiast my wiemy, było to skonsultowane i no jeśli, jeśli zrealizuje to sobie zgodnie tam z planem, założeniem, jakie wtedy miał, no to, to będzie walczył, a my będziemy trzymać kciuki.
Nie boicie się, że wam wypłynie na te szerokie wody, że odleci?
Wiesz co, nie no, czego, czego tu się bać. Myślę, że też jest, też jest związany z Fame'em, też ma tutaj dużą rozpoznawalność i na pewno to nie jest tak, że życzę mu jak najlepiej na, na tej gali Kingpin, ale że, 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 że tak od razu odleci.
Mhm.
No myślę, że tutaj też ma swój, swój fanbase, więc e, nawet jeśli te jego plany podbicia świata się zrealizują, no to i tak be- będzie chciał być tu obecny, więc nie widzę tutaj zagrożenia. Dla...
Tam jest, tam jest świat w ogóle na inne galaktyki, znaczy ten plan <laughs> na inne galaktyki, także wiesz.
Tak, to z Wiewiórem ostatnio analizowali, <laughs> jak dokładnie, ale no, no, my trzymamy kciuki, jeśli, jak, jeśli to dojdzie do skutku, to będziemy kibicować, tak jak kibicowaliśmy Filipkowi.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm.
Natomiast już teraz jest Amadeusza indywidualna sprawa, czy to tam dograli, czy on rzeczywiście będzie występował.
Mhm. Zostając przy temacie Amadeusza, wczoraj, nie, przedwczoraj, wtedy kiedy była ogłoszona cała karta mm, Fame M M A Friday Arena, to Marcin Dubiel powiedział na story, że była propozycja jego walki z Amadeuszem Ferrari, jednak Amadeusz nie chciał walczyć w tym lipcu. Jak to wyglądało od waszej strony?
Wiesz co, tam różne były zestawienia, między innymi był też wątek taki tej jego walki w Kingpinie, była obawa, że no może tam doznać kontuzji.
Mhm.
E, jak to dokładnie przebiegało, no to, to też teraz nie wiem, jakie było zestawienie. No, myślę, że też fajne zestawienie sportowo Marcina z, z Filipkiem. I natomiast nie, nie, nie znam tutaj szczegółów tych, tych negocjacji.
Mhm.
Był taki, było, ta walka wiadomo, że gdzieś się o niej mówi i ciągle, ciągle gdzieś tam krąży. Być może jeszcze się odbędzie, zobaczymy. No,
Zobaczymy. Jak jesteśmy przy zawodnikach, to jeszcze ostatnio Adrian Polak udzielił wywiadu i powiedział, że jest wolnym zawodnikiem.
Tak.
Jak to wygląda w jego przypadku? Czy planujecie jeszcze z nim podpisać kolejny kontrakt?
Tak, Adrian rzeczywiście na chwilę obecną nie ma ważnego kontraktu, wypełnił swój, swój ostatni i wiem, że rozmowy trwają. To znaczy jest na niego pomysł, otrzymuje propozycję i Rafał, Rafał tam jest w stałym kontakcie z zawodnikiem i z jego menadżerem.
A propos wolnych zawodników, słuchaj, Pudzian jest wolny. Mariusz Pudzian Pudzianowski, słuchajcie. Najsilniejszy człowiek na świecie, ten, który gotuje kamienie. Czy jest, słuchaj, powiedz nam, czy jest jakaś szansa, że Mariusz Pudzianowski pojawi się w Fame M M A?
<laughs> Wiesz co, szansa jest zawsze, szansa jest zawsze, ale na chwilę obecną nie są chyba prowadzone żadne zaawansowane rozmowy z tego co wiem.
No. Aha, okej.
Także oczywiście rynek jest monitorowany, wiele, każda z osób, która może wzbudzić ciekawość i przynieść nowych widzów jest, jest w, na pewno na radarze.
Mhm.
Na, na, natomiast tutaj też nie chcę pompować oczekiwań, których potem byśmy nie spełnili. Nie jest to na pewno jakiś temat gorący na już, który lada chwila mógłby, mógłby się ziścić.
Mhm. Dobrze. Słuchaj, na koniec też zostawiłem taki bardzo gorący temat, także słuchajcie, warto było zostać, bo kiedyś mieliście mm, takie porozumienie z High League'iem pisemne, one było na waszym Instagramie, na, Instra-, na Instagramie High League'u.
Mhm.
No wiemy, co się stało z High League'iem, nie będziemy też o tym rozmawiać, ale mm, podpisaliście bardzo dużo zawodników High League'u, co nawet widzimy teraz na tej karcie, nawet main event Kubańczyk kontra Alberto. Powiedz mi, bo dużo ludzi wam zarzuca, że mieliście pakt, a podpisaliście ich zawodników tylko po tym, jak zostało po prostu zamrożone ich środki i cała organizacja.
Mhm. To może małe sprostowanie. Nie mieliśmy żadnego paktu z High League'iem tak naprawdę. W, po prostu w sytuacjach, kiedy obie strony mogły na tym skorzystać, no to dochodziło do jakichś zdroworozsądkowych porozumień. Wypożyczaliśmy sobie zawodników, tak, czy Marcin, Amadeusz walczył u nich, u nas walczyła Aniela między innymi, czy też terminowo nie wchodziliśmy sobie w paradę, no bo to by, by jedna i druga federacja traciła, także nie było żadnego paktu, byliśmy normalnie konkurencyjnymi organizacjami, wiele rzeczy jakby trzymaliśmy przed sobą w tajemnicy, zaskakiwaliśmy siebie różnymi ogłoszeniami i staraliśmy się być my lepsi od nich, oni starali się być lepsi od nas, także to była normalna, wolnorynkowa konkurencja, tylko tam, gdzie, gdzie się to opłacało jednej i drugiej stronie, no to dochodziło do, do jakiejś współpracy, tak?
Mhm. Mhm.
Po prostu trzymaliśmy się zasad, żeby ta konkurencja i rywalizacja odbywała się na zdrowych zasadach.
Mhm.
I porozum- czy porozumienie, oświadczenie tak naprawdę, o którym mówisz, mówiło tylko o tym, że szanujemy nawzajem zapisy kontraktów i nie będziemy angażować zawodników z ważnymi kontraktami, o czym, o czym wiemy, no bo zdarza się tak, że zawodnik czasem zatai taki fakt albo, nie wiem, sam ma niejasną sytuację. I tak naprawdę to oświadczenie sprowadzało się, się do tego, co wydaje się dosyć oczywiste, tak, żeby takich praktyk nie, nie realizować. No i w obecnej sytuacji de facto chyba można powiedzieć, że, że Federacja High League przestała istnieć. No więc to nie jest podbieranie zawodników, no bo w sytuacji, kiedy, no nie, nie jestem prawnikiem, nie znam szczegółów tych zapisów, ale wydaje się, że de facto federacja no nie istnieje, więc te kontrakty raczej też już nie ma, nie mają mocy.
Mhm.
Nie ma żadnego komunikatu, że to jest tymczasowe, że wrócą, że termin przesunięty, tak? No, no to, to, to nie jest taka sytuacja, że coś się tymczasowo dzieje i, i, i my się rzucamy na zawodników, tylko de facto ci zawodnicy no, zostali, jak to się w świecie piłkarskim mówi, z kartą na ręku.
Mhm.
E, no i postanowiliśmy ich zaangażować, no bo, bo te zestawienia, które były, były fajne, były gotowe, zwracały uwagę widzów. De facto, no to co, bracia Tyburscy wracają do nas tak naprawdę.
No kurczę.
Eee, Kubańczyk przecież, no, mistrz zwakowany pas wraca do nas na dobrą sprawę.
Mhm.
Także, także tylko część osób przeszła, która nie jest jakoś wrogo przejęta, no tylko którzy nagle też zostali bez walki, więc myślę, że to z korzyścią dla nich, z korzyścią dla ich fanów, dla ich kibiców, także ta sytuacja jest zupełnie, zupełnie inna i nie jest wbrew temu, no bo trudno, trudno przewidzieć, jak ta sytuacja się rozwinie, no ale nie wygląda to jakoś obiecująco na, na jakiś tymczasowy problem.
Mhm. Mhm. Słuchaj, jednym z zawodniki, e, zawodników High League'u, który był wypożyczany do Fame'u, był Daro Lew. To jest aktualnie no, jedna z największych gwiazd e, we Freak Fightach. Wygrywa swoje walki, jest passa zwycięstw, idzie po trzecie. E, On był zawsze wypożyczany do Was z High League'u, z tego co ja wiem. Powiedz mi, jak to wygląda na ten moment, czy jego też podpisaliście, czy on jest podpisany gdzieś indziej i też jest wy, wypożyczany?
Dariusz ma kontakt, kontrakt podpisany tylko z nami.
Okej.
Na, i to jest na więcej niż jedną walkę.
Mhm.
Też y, od razu mogę powiedzieć, że wszyscy zawodnicy, z, y, którzy są podpisani na Fame Friday Arena, to są zawodnicy, którzy mają kontrakt z Fame'em na więcej niż jedną walkę, nikt nie jest wypożyczany.
Okej, czyli Kuba Nowaczkiewicz, Józef Bratan, Alberto, Kubańczyk, Daro Lew, oni już są oficjalnie zawodnikami Fame'u, tak?
Tak, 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 tak.
Aha.
Oni są, oni są wszyscy, wszyscy, których wymieniłeś, są zawodnikami Fame'u.
Mhm. Dobra, słuchajcie, to wszystko. Myślę, że poznaliście odpowiedzi na pytania, które was nurtowały. Startuje nowy projekt. Będzie więcej gal Fame'u w ciągu roku, będzie więcej wydarzeń, więcej konferencji, więcej programów, więcej kontentu, więcej wywiadów. Wszystkiego więcej. Ja się też cieszę, wiesz, bo dla mnie to też są wyświetlenia na kanale.
<laughs> Także fajnie. Także co, słuchajcie, wyśledźcie, czekajcie na ogłoszenia, na ogłoszenie daty konferencji, na ogłoszenie programów. No i co, kupujcie bilety, no bo została już garstka.
Garstka.
No ostatnie. Wywiad też będzie dopiero za kilka dni, więc będzie ich jeszcze mniej.
Tak, kupujcie bilety i widzimy się we Wrocławiu, mam nadzieję.
Tak, i kupujcie pay-per-view. Dzięki.
Dzięki.